Dzień dobry, weekendowo. Sebuś wita z magicznej chałupy. <laughs> Nie z ogrodu, bo leje, pochmurno i wieje i et cetera. Już no, zima prawie. Dzisiaj jesień to w zasadzie końcówka jesieni. Końcówka, początek, bo to praktycznie pomiędzy listopadem a połowa, o, może tak. Ale praktycznie już zima. No nieważne. W każdym razie jest zimno, piździ, et cetera. A to czas jest na pozyskiwanie nowych bulw, między innymi nasion i et cetera. I oto co sobie pozyskałem, jedno z najsmaczniejszych na świecie warzyw i jednocześnie jedno ze starszych warzyw, warzyw, które jadali królowie i książęta na swoich dworach w średniowieczu. Oto jest to dziś bardzo rzadko uprawiana roślina, aczkolwiek jest jeszcze uprawiana gdzieniegdzie w niektórych rejonach, także w Wielkiej Brytanii. Jadalny przede wszystkim jest ten korzeń. Tu jest akurat mniejszy, młody egzemplarz. Taki akurat do sadzenia. Przyszedł dzisiejszą pocztą. <laughs> Po polsku nazywa się to Marek Kucmorka. Dawniej się Kucmorka albo słodki korzeń inaczej. Po angielsku skirret się nazywa. Polska nazwa pochodzi od niemieckiego słodka marchew. Te korzenie w tym egzemplarzu są dość małe, ale normalnie są wielkości palca, o, tego, tego. I w dużych egzemplarzach już dorosłych, nie? To jest na rozmnożenie sadzonka. Te bulwy można rozmnażać wegetatywne przez podział bulw, ewentualnie z nasion. Ta roślina jest bardzo ciekawa pod tym względem, że w Polsce była popularna najczęściej w czasach Jagiellonów, czyli król Jagiełło na pewno musiał szamać, znaczy jeść tą właśnie tą kucmorkę. Nawet istnieje przepis taki, źródła pisane podają, że tą kucmorkę gotowano z soczewicą, z bekonem, znaczy z boczkiem i z kurczakiem, najczęściej właśnie jakimś drobiem typu bażant, perliczka, etc., etc. I ją gotowano, smażono na wodzie, znaczy na wodzie, co ja mówię, z dodatkiem bulionu, z gotowania tego kurczaka, gotowano tą kucmorkę do miękkości, dodawano do tej gotowanej soczewicy z bekonem i tak serwowano na stół królewski. <clears throat> Istnieją też przepisy brytyjskie na różnego rodzaju wypieki, właśnie z tą kucmorką, słodkie wypieki, ale też na dania mięsne. Ta roślina też jest lecznicza. Znajduje się w zapisach m.in. Hildegardy von Bingen, taka znana zielarka, lekarka średniowieczna, opisywała jako roślinę napotną, moczopędną i leczniczą, leczącą wszelkiego rodzaju przeziębienia i inne dolegliwości. Także angielski lekarz von Kuiper też opisywał tę roślinę w ten sam sposób. Generalnie roślinę można jeść na surowo, te korzenie właśnie, chociaż w Turcji do dziś dnia jada się na przykład także część nadziemną tej rośliny, czyli liście w rozmaitych daniach. Roślina jest z gatunku selerowatych, chociaż jej liście, tu akurat nie widać liści, ponieważ zostały mi przesłane tylko korzenie, liście teraz już raczej zwiędły. Ta roślina, jej liście nie przypominają selera, przypominają bardziej liście, powiedziałbym, wyki, przerośnięte liście wyki, takie naprzemienne mają blaszki liściowe. Tą roślinę, jak już wspomniałem, można jeść gotowaną, można jeść na surowo, chociaż najczęściej jadło się gotowaną, można jeść w deserach, w daniach mięsnych. Istnieje przepis angielski, między innymi też na frytki z tej rośliny. No wiadomo, to jest młoda roślina, ale wystarczy, jak będą większe, są większe egzemplarze, to wielkości palca, to wystarczy uciąć jeden. Moczy się je, znaczy moczy w mące, obtacza się, wrzuca na olej, tak samo jak cukinię <laughs> się robi. No i co? Ja może bym spróbował, chociaż nie wiem, bo to urwę sobie jeden taki mały korzonek. O tutaj, o. Opłuczę go lekko w wodzie, ponieważ jest dosyć z piasku. No i spróbujemy, czym się ci królowie zachwycali. Między innymi król Ryszard I, Elżbieta Tudor, brytyjscy królowie, ale także polski król Jagiełło.
Wow. To faktycznie jest zarąbiście słodkie. Ma lekko orzechowy smak. Podobny trochę do marchewki, ale jest bardzo słodkie. Faktycznie. Pyszne. Pyszne to jest. To jest po prostu pyszne. Nie mam pojęcia zielonego, dlaczego tą roślinę rzadko się dziś uprawia. Sporadycznie kolekcjonerzy często uprawiają. Roślina jest bardzo pyszna. Może chodzi o to, że potrzebuje długiego czasu, żeby korzenie tego. Może po prostu, że istnieje bardzo podobna roślina, podobna do niej, która niestety jest trująca i można się pomylić, jeżeli ktoś <clears throat> nie wie, co uprawia. A może po prostu wyparła je marchewka, ponieważ ma lepszy kolor, ładniejszy, a to jest tylko biały korzeń. Nie mam pojęcia. W każdym razie naprawdę jest to bardzo pyszna roślina i królowie wiedzieli, co jadali, średniowieczni, i dzisiaj już warto sobie przypomnieć to i samemu uprawiać w ogrodzie i poczuć się jak król na włościach i samemu uprawiać sobie takie rarytasy bardzo pyszne. Marek Kucmorka, czyli Skirret. Bardzo, bardzo piękne, pyszne, pyszne warzywo średniowieczne, które nomen omen pochodzi z Azji. Uprawiali je starożytni Rzymianie między innymi, no i ludy azjatyckie typu Mongołowie, etc., etc., Tatarzy. I to by było na tyle w tym filmiku. Życzę miłego weekendowania i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa. <laughs>